Ja nazywam się Jacek Dorna i jestem odpowiedzialny za zaprawy nasienne w firmie INNVIGO. Zaprawianie materiału siewnego jest niewątpliwie najważniejszym pierwszym zabiegiem ochrony roślin. Zaprawianie materiału siewnego można powiedzieć, że jest najtańszą, najskuteczniejszą, najłatwiejszą w wykonaniu i najbezpieczniejszą dla środowiska metodą ochrony młodych, rozwijających się roślin. Wśród wielu chorób, które mogą zagrażać uprawom, również zbożom, są takie choroby, które właściwie możemy zwalczać tylko i wyłącznie przy zastosowaniu zaprawiania materiału siewnego. Do tych chorób należą m.in. w jęczmieniu głownia pyląca i głownia zwarta, a w pszenicy śniedź cuchnąca i śniedź gładka. Aktualnie w ofercie INNVIGO posiadamy trzy zaprawy nasienne do zbóż. Pierwszą zaprawą jest zaprawa MADRON. Zaprawa MADRON 050 FS zawiera substancję czynną fludioksonil, substancję, która działa powierzchniowo. Drugą zaprawą jest zaprawa TRITER. Zaprawa TRITER zawiera substancję czynną tritikonazol i ta substancja działa układowo. Natomiast najnowszą naszą zaprawą jest zaprawa FARYS. Jest to zaprawa dwuskładnikowa, zawiera dwie substancje czynne, fludioksonil działający powierzchniowo oraz cyprokonazol działający układowo. Zaprawy firmy INNVIGO wyróżniają się spośród innych zapraw między innymi koncentracją substancji czynnych. To wiąże się bezpośrednio również z dawkowaniem, ponieważ dawkowanie na 100 kg nasion jest mniejsze o połowę w porównaniu z większością, nie z wszystkimi, ale z większością innych zapraw stosowanych do zaprawiania zbóż. Wszystkie nasze zaprawy stosujemy w ilości 100 ml na 100 kg nasion, plus oczywiście odpowiednia ilość wody. Zaprawy firmy INNVIGO oferujemy Państwu w bardzo dobrych, konkurencyjnych cenach.